Była taka burza w nocy, tak lało, ekstremalnie. No i okazało się, że jakiś jeden dom na pierwszym osiedlu przecieka dach. Już mi to, powiem wam, że zburzyło cały dzień, więc dobrze, że tą saunę dzisiaj wzięliśmy, więc trochę pomedytowałem, trochę poodpuszczałem. Już czasami naprawdę nie mam, nie mam sił do tych ludzi, jak oni coś robią, to później trzeba dziesięć razy powtarzać wszystko. No ale nic, mam nadzieję, że tylko przy pierwszej inwestycji będę miał takie wyzwania, bo wszyscy się tego uczymy. I ciągle wam o tym powtarzam i to nie jest takie proste, nie jest takie bajeczne, jakby się wydawało, więc tu o tyle ze mną macie dobrze, że nawet gdy są jakieś problemy, to klienci, inwestorzy nawet o tym nie wiedzą, tylko po prostu naprawiamy, działamy, wszystko e, oczywiście w ramach tej naszej współpracy. A wiecie, jak kupicie gdzieś u Taja, czy gdziekolwiek u kogoś innego, może się okazać, że kontakt po podpisaniu umowy już niestety, ale zostanie zerwany.